To lecimy.
Także chyba będziemy musieli grać na Discordzie, bo...
Lecimy z koksem!
Pozdrawiam cię oczywiście bardzo serdecznie, ziom. Witaj w Odblocks Podlobix ponownie, przepraszam.
I wyszedł. Co za dzban.
Czy ktoś będzie chciał potem Blitz?
Lobix. Tak, w następnej zagramy Blitza.
E, wyszli. Nie wiem czemu.
To.
No na Discordzie. Chyba że tam gada z nimi.
Ale no to jak wyszli, to ich problem i...
Peter,
E, tak?
bo mnie właśnie wywaliło z tego, że nie mogę dołączyć na ten, na tą rozmowę właśnie.
Potrzebujesz pomocy? Czy nie, na razie.
A, bo ją zakończyliście?
Nie, nie zakończyliśmy, Mati.
To dlaczego ja nie mogę dołączyć?
Nie wiem, ale musisz zrobić tak, aby dołączyć. Kurde, na strzała był!
Chyba żartuję.
Już.
Fuck!
Peter, poczekaj chwilę, bo nie wiem.
Ach, masz burzę!
Co?
Fuck! No, współczuję, ziom.
Peter, czekaj chwilę. Peter, czekaj chwilę, bo to jest...
O shit, tutaj trzech jest.
Bo coś się stało, co nie mogło się stanąć.
Ła.
Mati.
Dost, dostałem bana choćby na to.
E, I Chowant też nigdy C.
Dobra. Czekaj, bo ja teraz nie słyszę, co tam wy gadacie.
A, to nawet nie.
Eee.
Peter?
Tak?
Bo mnie chyba wywalili z serwera. Bo nie mam serwera.
Co?
No.
Mnie też.
Wywalili mnie z serwera.
Mnie też. Mnie też właśnie.
Ale kto?
Nie wiem kto, ale mnie wywalili.
Mnie też.
Nie mam...
A ja, a już...
Nie mam serwera.
No, mnie też, ja też nie mam. Słyszycie mnie nawet?
No, ja cię słyszę, ale przez y, Fortnite'a.
Daniel, a ty?
Bo ja właśnie musiałam włączyć
Jesteś?
Idę, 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 bo tak, bo szukałem broni, nie?
mikrofon, mnie wywaliło.
<clears throat>
Chyba też nie.
E, zero.
Ja już trochę wycofam.
Strefa! Boże, ja musiałam to pisać. A już strefa przyszła.
Już ci idę pomóc.
Dobra.
Tu jest typ. Dobra, nic. No
Gdzie jest?
Tam, tam, tam,
to zero.
Czekaj.
patrzcie! Ty.
No dlaczego?
Jakbyście mogli, to mi dajcie.
Tu.
No właśnie widzę.
A.
Bo spoza ja dropnąłem i kurde, straciłem.
Tu, tu.
No ja, ja! Jeszcze tam nie.
Eee, zero, dead jeden.
Czekaj.
Nice.
Dlaczego ja nie mam internetu?
Nie.
No.
Na ilu na telefonie? Eee, co?
On ma kraka, biało ma.
Tu jest dead jeden.
Ten jeden leży.
Dawaj mojego spaza, kto ma mojego spaza, to mu oddaję.
Tu jest.
Już tylko go uleczę.
Leży.
Gdzie Peter?
Takie E. Małe E.
Mati, bo my już gramy. E, tu, ej, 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 help.
Czekajcie, bo...
Tu.
Idę, idę, idę.
Ej, bo ja dostałam bana na serwer.
Ja też.
Za chwilę zobaczę.
Na c... Ja ci...
Możesz sobie zobaczyć.
Coś...
Ja będę z nimi grał.
Peter, ty musisz dostać resztę, kto wszystko.
No, na razie kończymy y, tą gierkę, nie?
I, i pokażemy na naszym screen.
Jak się zapiszesz do kolejki w Otlowix, to oczywiście będziesz mógł dołączyć.
Mnie, mnie musiał jakiś, musiał nas jakiś admin wywalić. Albo coś. Dead.
Dobra.
Nice, Peter.
Leży?
Ej, chyba to był na serio ambient, bo... Albo był jakiś glitch czy coś. Ale typ dostał!
E, tam jest chyba jeden.
Stówę!
Leży jeden.
E, zero. Dead jeden.
No.
Tam jest mój legendarny sposób.
Leży.
To jest sposób?
Ha, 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 ha.
Tu jest.
Nie, to nie jest sposób.
Leży.
Ej, Peter.
E, szmata następna. Tu.
Bo będziesz musiał sprawdzić, czy, czy to jest jakiś ambient Fortnite.
Mati, ja wiem.
A, nie, nie, jeden, jeden. Ale no to nie wyszło.
Ja nie mam nic z rotacji zbyt.
O kurde, tam bije jakimś redajem czy czymś.
Uwaga.
E, trzy, zero. Dead.
Mhm.
Ten bot, co ci dał. To jest najgorszy bot ever.
Uuu!
Jeszcze jeden masz po prawej.
Oj.
Czekajcie, ja muszę ucieknąć.
Tu jest jeden.
Ja muszę na chwilę
Ej, ale to nie uciekaj ode mnie.
trzydzieści.
ucieknąć.
O, zero ma.
Ja mam jeden. Widzicie, ile ja mam H P? Ja mam praktycznie niewidoczne H P.
Leży prawie.
Ta, on jest na strzała. Dawaj go.
Pomożecie?
Kur...
Nie, ja muszę siebie podleczyć.
Jakbym prosił. E, osiemdziesiąt dostał jeden.
Leży.
Leży!
Nice.
Jest! Idealnie w momencie, co się wyłączyły te restarty.
O! Co?
Czekaj, bo ja tu mam.
E, zero.
Czekaj, bo ja mam snajpę, ja mogę atakować z daleka.
Zostało. On ma minus sto dwadzieścia.
Dobra, ten lód powinien wystarczyć.
A wiecie co? Ja będę unikać każdy atak, bo jestem prosem.
Mhm.
E.
Podnieść?
<laughs> Jest!
Ktoś mnie może podnieść?
Chłopco nie zdążył dokończyć.
Ktoś mnie może podnieść?
Na górze?
Do życia?
Poczekaj.
Bo nie ma już revive'ów. Same odrodzenia.
Mati. Mati, tu jest typ, także my musimy go najpierw jeszcze...
Zostały trzy na trzy chyba.
O! Jeszcze, je, in,
Jest?
Na
jeszcze
No trzy na trzy.
hita jest.
trochę.
Oho, jeden na...
Jeszcze mało.
Za skałą, na hita jest.
I ten on miał zero.
Peter.
Nice.
Hmm.
Jeden.
Peter. No, ty też masz
Nice. Weź
Weź sobie P
koronę.
impulsy.
dziewięćdziesiąt.
Peter, Peter, podejdź,
Dwa.
Gdzie wy jesteście?
podejdź.
A.
Jak ty zginiesz sam, jak ty zginiesz sam, to nie ma.
Ja już nie żyję.
Nie.
Ja pierdolę!
<laughs>
Bo wszyscy podnieś i nie skupiam się na tym, co się dzieje. Ja pieprzę, no.
Mati, brawo.
Ja nic nie mówiłem.
Ja wróciłem już do lobby.
Bardzo dobrze. I bardzo dobrze.
Dlaczego?